Ciebie dotykają takie, wiesz, te negatywne strony show biznesu, czyli na przykład, nie wiem, paparazzi, czy jacyś może zbyt namolni fani?
Nie, akurat jeszcze nie mam jakiejś takiej wielkiej traumy i nikt mi może tak nie depcze po piętach na tyle, żebym czuła się tym zmęczona. Wszystko dzieje się tak właśnie, jest to dawkowane tak stopniowo, także na razie nie narzekam. Fotoreporterzy są przyjemni w miarę, a o fanach nigdy nie powiem złego słowa jak na dzień dzisiejszy, także raz, że są ogromnym wsparciem, a dwa, ogromnym sercem tego wszystkiego.
Bo pojawiła się taka informacja, że ty nigdy nie uczyłaś się śpiewu i czy masz zamiar to zmienić, czy teraz coś się dzieje w tym kierunku?
No tak, oczywiście, no to już jest moja praca i to jest też tak jakby mój obowiązek z tym, że w Łomży może nie było za dużej możliwości, by rozwinąć też te skrzydła, ale teraz oczywiście jest to praca, czyli chcę szlifować to, czym pracuję, czyli struny głosowe i głos. Także no, będę przyjeżdżać po prostu tutaj do Warszawy, by pracować nad tym.
A jeżeli chodzi o sam festiwal Top Trendy, czy są już jakieś spore przygotowania w tym kierunku?
No oczywiście są przygotowania, tancerze uczą się układów choreograficznych z muzykami, może jeszcze opracowujemy jakiś może inny rodzaj aranżacji utworu Nie zatrzymasz mnie, także no oczywiście są prace, do tego trzeba się przygotować, by nie wypaść marnie wśród artystów top. <laughs>
A jeżeli chodzi o stroje, też się szyją?
To znaczy powiem tak, ja jeśli chodzi o stroje nigdy nie przywiązuję jakiejś ogromnej wagi, dla mnie strój to strój, a strefa muzyczna jest na pierwszym miejscu, aczkolwiek no trzeba też wybrać coś, co trzeba na siebie włożyć, aczkolwiek jeszcze w tej chwili nawet nie mam pomysłu, podejrzewam, że to będzie bardzo spontaniczne parę dni przed występem.